Hejka, tutaj Wiki Wiki Króliczek. No i dzisiaj druga część z stoku narciarskiego. W ogóle tam napisałam w tytule, że po prostu Anastazja jedzie do Disneylandu, a tak naprawdę to Anastazja tutaj śpi. Te koteła wyrzucamy, bo z naszym pieskiem koteł nie może być. Anastazja jest tutaj, leży sobie z mamusią. A Pola z ojcem jedą na narty. Pola, postawię tutaj te nasze ciuchy, dobra? Tak, okej, to lecimy. Ej, tylko czekajcie. Muszę przymierzyć <laughs> Anastazji, zobacz. <laughs> Przecież twoja mama też idzie. A no tak, ja też idę. Kurczaki, kurczaki, kurczaki. Pola! Pola, daj mi to twoje, ja wezmę twoje. Dobra. A nie, tata powinnam to wziąć, a ja to? No chyba. Ja wezmę. Dla Poli będzie tak. Nie. Dla mnie będzie takie, więc dajcie to. Ja ci potrzymam. Pola, daj to moje. Okej, to lecimy. Okej, tato, jesteśmy. Halo, halo, biegniemy. Mama, Anastazja, co wy tu robicie? Jaki Anastazja ma śmieszny kask. No, ubrałam ją, no i poszłyśmy tutaj. O, mam do siebie dopasowane. Przepraszam, bo my tutaj chcemy wziąć. O Boże. Dobrze. Albo nie, jeszcze ty chwilkę weźmiemy. Dobra, ty idź Pola z tatą. A! O Jezus, co się dzieje? Dzień dobry. Jak masz na imię? To znaczy, dzień dobry, Polo. Gdzie ja jestem, Boże? Jesteś w szpitalu, złamałaś nóżkę. Z szacunkiem do starszych. Boże. Ta młodzież to w tych czasach w ogóle. Na noc tutaj. Nie! Ja idę do toalety. No to wtedy na kulach. Ja? Mi się chce siku. Oła, au! Dziwna ta dziewczynka. A czy ja wiem, po prostu ja łysa jestem. Cicho bądź już, Olek. I nie wiem w ogóle, czemu powiedziesz ja. A czy ja wiem?
Już pani, ja się pytam, po co mi ten sok? Polu, ile masz latek? Nie powiem pani, nie będę mówić pani mojego adresu. Pytam się, ile masz lat, jestem lekarką. A od ilu lat? Od 20. To ile pani ma lat? 41. Moja mama ma już mniej. Pola, Pola, Pola. A ty się z tego nie przebyłeś? Nie. Dzień dobry. O, mama, tata, hejka. Mogę wstać? Nie, masz mieć kulę. A Boże. Au! Pola, co ci się stało? Spadłaś ze stoku. Co? Spadłem ze stoku? To czemu ja o tym, mamuś, kompletnie nie wiedziałam? Nie wiem. Już można wychodzić ze szpitala? Tak, można. O, moja kurtka. Pola, lecimy do domu. Raczej do hotelu, mama, bo jeszcze jesteśmy w hotelu. No tak, dzisiaj już będziemy się pakować. Okej, rozpakowujemy się. Ciągle musiałam po coś wracać, dlatego tak długo mnie nie było. Dobra. To moje. To akurat wszystko moje. A jedno z tego jest córci. Gdzie jest Pola? Okej.
Ja zaraz przyjdę, tak?
Dobra, to ja rozpakowuję Lilkę. Pola, biegnie do ciebie Lilka. O, Lilka, cześć piesku, znowu złamałam nóżkę. Myśli psa Lilki. Dobrze. Myśli psa Lilki. Przecież wiem, że złamałaś nogę, Boże. Zapal mi ten kominek, zapal. Myśli Poli. Co ten pies chce w ogóle? A tam zapalę mu ten kominek. Myśli psa Lilki. Cieszę się, cieszę się, cieplej mi, cieplej mi. Okej, Lilka jest dziwna. Zaniosę sobie za chwilę oksy. To jest chusteczki dla Lilki. Były. Lilka piłkę.
Tutaj są opaski, dobra. Mamo, a na krześle nie muszę mieć tych? Nie musisz. Ale jak chcesz już zejść, to podnieś sobie biurko i przesuń krzesło. Okej. Misiek. Bluza. Fajna ona jest. Tablet z żabą. Też jest na telefon, bo to było razem w komplecie. Reniferek przy misiaku. Te na oczy takie tutaj postawię. I w ogóle tych części nie czytałam, ale już trudno. Jakby to, to przepraszam za odgłosy w tle. Pola, idź tam popilnuj Anastazji, dobra. Tylko usiądę jakieś na jakiś... O, no i to się w pokoju Anastazji przydało. By się przydało. Taki, że na przykład mama i książeczkę czyta tutaj. Okej, tylko rządzie jeszcze tylko na dół. Na pewno? Tak.
Dobra, więc teraz układamy te kaski i takie dalej. Czapki, gdzie my mamy czapki do włożenia? Dobra, tutaj będą czapki.
Ale to była gonitwa. Lusia, Milusia, gdzie jesteś?
Okej, już jest wystarczająco jasno, bo już się nocka zrobiła.
O, jak się cieszę, że przyjechałaś do mnie w gości.
Ale ty też do mnie przyjechał.
A, o, jak się cieszę, że mogłam do ciebie przyjechać. Witam cię. Jak ci dzień minął?
Fajnie.
Tak, a co robiłaś?
Uwaga,
Spałaś? A w co się bawiłaś?
Chowanego.
Chowanego się bawiłaś.
Może teraz się pobawimy.
No dobrze, to się pobawimy.
Okej.
Liczyć babcia.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Szukam.
Gdzie ty jest? Muszę się...
Ja idę powiedzieć Poli, żeby poszła już spać, bo wszyscy w jej pokoju śpią.
Do nosa wchodzę.
O, Lilka.
Nie.
Kominek wygaszę i kładź Lila do łóżka. O, Pola, postawiłaś pufę, tak.
Gdzie ta Lilia może być?
Bo już Anastazja śpi. To mogę pójść.
Może tutaj? A może tutaj?
Mamo, to jakiś nowy ciuch?
Może w szafie?
No tak.
Może za roletą? Chyba za roletą. Oj, muszę odsunąć.
Mama, weź to i pomóż mi wejść tam na górę.
A, cię nie mogłam znaleźć.
Pola, jesteś?
No tak się sprytnie schowałaś.
Tak, tylko muszę wziąć miśka i tą poduszkę wziąć o tak.
A teraz ja liczę.
No licz.
Ty chowasz.
No, schowaj.
Raz, dwa, trzy.
Gdzie ja się schowam? No, gdzie ja się schowam? Gdzie ja się schowam? Gdzie tu się schować?
10.
Okej, już jestem. O, jeszcze naczynia, kurczę.
A mam cię!
No, ale szybko mnie znalazła.
Ale dobrze, że naczynia tylko trzeba wkładać do półek.
Patrzę cię znowu, misiu.
Milusia, czy ty W przedszkolu śpisz? Masz? Nie, nie śpicie w przedszkolu?
Ona śpi! Babcia, ona śpi w przedszkolu.
Tak?
Tak.
Nie? Leżysz, tak?
Nie.
Drapiesz?
Co?
Jezus, znowu kolejny dzień. Dzisiaj chcę to sobie ubrać na swoją ubrać.
Babcia, ty chodzić do szkoły?
No, ale teraz jestem na urlopie.
Mogę spać? Chcę śniadanie dzisiaj zrobić. Nie, proszę cię, żoncia. Tylko nie torturuj mnie śniadaniem, bo ja jajka ci spalę.
Szkoły, tylko Pa, pa, pa.
Pa, pa,
Ty kiedyś w restauracji pracowałeś i jajek nie paliłaś.
pali, pa, pali,
A już się oduczyłem.
Pa, pa.
Nie ma takiego słowa jak się już oduczyłem.
pa, babcia, pali, pa.
Ile ty masz tych rzeczy?
Pa, pa.
Dawaj mi jakieś po prostu.
Ale mama to powiedziała.
Po prostu skandal, że mieć aż tyle rzeczy w szafie.
Tak, to ja powiedziała.
Zobacz na moją półeczkę. Widzisz? Widzisz? Dobra, siadaj, albo do stołu bananek. Mam na imię Karol. Trudno. Pola, mam ci pomóc zejść? No bym prosiła.
Zjadłaś tablicę?
No, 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 gdzie tutaj mamy coś ciekawego? Ej, ale to jest mój ciuch poza tym, Pola. I co z tego?
Szybko, bo pani tam jest.
A zasłony nawet można otworzyć. To idzie do środka razem z tym. To dzisiaj ubieram. A to idzie na tutaj.
Przepraszam bardzo.
Ty słodka jesteś.
O, jeszcze mamy tu babcię i jeszcze mamy tu jej babcię, czyli Lusi babcię i
I Linę.
Lili.
Lili.
Mamy już.
Już przyszłyśmy do szkoły.
Ale przepraszam za spóźnienie.
Przepraszamy, tak. Przepraszamy. Autobus się spóźnił, nie?
Tak.
Bo piesek jest woda.
Dobra, mamusia.
Ale jest.
O nie, moja szminka tam spadła.
To sobie jest.
Twoja szminka to może być w twoim po prostu.
To jest daj
Nie wiem gdzie. Ty masz szminek po prostu pod dostatkiem już, Pola.
Nie
I przepraszam, że tak cicho mówię, bo moja siostra tutaj śpi.
Cały
Pola, usiądź się na chwilę, idę obudzić Anastazję. Anastazja.
Nie, nie, do Wikusi.
Jakiś słodziak.
Babcia w domu się
Nie, nie, nie. Nie.
O.
Nie to jest wydanie.
Dobra, to już wychodzimy. Jakby to moja siostra już się przed chwilą obudziła, więc będę mówić troszkę głośniej.
Teraz to zimę narysujemy tak?
Dobra, już się obudziliśmy.
Teraz
Pola, siadaj.
biały.
Jak ty będziesz w ogóle jeść? Na razie to Anastazję ja tutaj położę. Albo nie. Jak tutaj? No, tak to się mieści.
Całego nie. Bałwana teraz.
Anastazja.
Biały. Ma oka.
Na początek to dla Anastazji śniadanie będzie po prostu najlepsze.
I zobacz, mamy to wam wylewała. To jest to okulary.
To będzie najlepiej. Dobra, już wyciągnęłam.
Ona miała okularach.
Jakie dzisiaj Anastazji dać? To pomarańczowe, bo jest bardziej takie ładniejsze.
Nie, takie to ty masz.
A te moi?
Co chcecie?
Chyba zapomniałam. A tak. Ja to mam takie rajstopy.
No ty nosisz skarpetki, a babcia nie lubi skarpetek. Babcia nosi rajstopy.
Dobra, to dalej, bo Pola już jest przesadzona. Co chcecie, żebym wam odgrzała? Wczorajszy obiad?
Mogą.
Bo wczoraj obiad jedliśmy w hotelu. O, podkówka. Myślałam, że mama ma to pyszne spaghetti. Nie ma, bo nie pojadłem. Dobra, zrobię wam po prostu kanapkę z szynką i masłem. Ja jeszcze dorzucam tofu. No wiem, mama też dorzuca sobie tofu.
A ja zamiast sera poproszę pomidor. Okej, zamiast sera pomidora.
Ale nie ma.
A dla Poli tak samo jak u mnie, czyli ser, no i tofu. Tak. Pola, co dzisiaj chcesz?
Dziękuję, że mamy.
Ja mogę dzisiaj tą twoją pyszną lemoniadę? Dobra.
O, hej, Wiki. Ja słyszałem koło ciebie. No tak, to twój język.
No.
I każdy dostanie po kres. Ale Lili ma zadanie domowe zrobić i może wejdzie tam wreszcie i będzie.
Tylko do tej lemoniady doleję wody, bo jest słodka.
A babcia co ma?
Ja tak jak zawsze, czyli kawę wiem.
I babcia też będziesz miała zadanie domowe.
Dobrze.
I tak, zmazujemy, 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 zmazujemy.
Tę kawę.
To już ja fioletowe.
Poza tym jeszcze małej trzeba mleko podgrzać.
Dobre. O, już mama musi powiedzieć, pa babcia.
Pa, pa.
A Wiki też idzie z nami. Babcia też idzie z nami.
No, dobrze.
Okej, już leci para, czyli mleczko się nagrzało.
I też Wiki.
No i pa.
Pa! Pa!
Pa.
Babcia, ty idzie.
No, ześ.
Pa, pani nauczycielko, pa!
Pola, masz, chciałaś takie piciu, to masz. I kanapkę. Masz, Pola. Jak zwykle po ciąży jem, zawsze piję herbatę.
No, tutaj wejdziemy do restauracji. Wejdziesz do restauracji.
No,
Kubki to można w rękach trzymać, prawda? Ale to trzeba... Jakie trzeba?
Ja hamburgery. Te zadanie domowe.
Dobra, to ja jem.
To zrobię.
Twoje śniadanko tak jak zawsze pyszne i do zlewu.
Ja dwa ziemniaki. Ja kanapkę z serem i szynką.
Bajkę nam włącz.
A ja kanapkę z serem.
Pola, powiedziałam ci, nie pije się na łóżku. E tam, film jakiś włącz.
Ale nie mamy sera szynki i
Tylko hamburgery.
Nie, nie mamy.
Co? Pola umie włączać pilota? I to znaczy Anastazja.
No mamy chipsy.
Czemu mnie mylicie z Anastazją? Bo mieliśmy już dziecko o imieniu Pola.
Mamy.
I tak samo wyglądacie jak Anastazja. Naprawdę? Pola, masz kanapkę?
Oczywiście, że mój.
Mówiłam, że masz nie plamić kanapy. To w końcu kanapę, czy w końcu kanapkę, czy kanapę?
Ale to
Pola!
dobra, to twoja kanapa.
Ralph Demolka.
Oni oszukiwali.
Pola, masz kulę. O, oglądacie Ralpha Demolkę?
O, właśnie mam.
No, Pola, Anastazja nam włączyła.
Jak
To Anastazja umie pilota obsługiwać? A czy ja wiem nawet?
Nie, ja nie.
Dobra, to ja to
Dobrze, dobra.
od 9 do 19:20. Mam wam zrobić kolację. A możemy dzisiaj, ja chcę makaron, który miałam na obiad. Dobra, to zrobię wam to spaghetti. Tylko makaronu nie mam. To jajka.
Chlebek, chlebek, chlebek.
A dla Poli tak jak zawsze, to znaczy dla Anastazji tak jak zawsze.
Chlebek, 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 chlebek.
Surówka się w piekarniku podpiecze.
Ja nie
Jeszcze śpi mała? No, śpi najwidoczniej. To ją obudzę. Halo, skarbęku. Dobra, paruję to mleko, już się nagrzało. To mleko musi być nie za ciepłe, nie za zimne, nie za gorące, nie za lodowe, nie za ciepłe, nie za zimne, tylko takie, jak para już leci, to jest ok. Czy powiedziałam smacznego? No właśnie nie. Ja po prostu nie wierzę. Pola. Dzięki, mama. A nasze picia już idą. Idą? Pola, wiem, że jesteś prawie w drugiej klasie, ale chodzisz na logopedię. Idą. Ja, czyli Wiktoria, ogólnie mam błędy ortograficzne. Pola, ty jeszcze nic nie zjadłaś? No nie. Pola, daj, bo ty chodzić nie możesz. Na dwóch nogach. Ty już możesz się iść położyć. Dobra, dzieci, chodźcie na górę. Włączę już tego Ralfa Demolkę, bo wy po prostu z tym Ralfem Demolka to szalejecie. Dobra, to idziemy.
Widzisz, to teraz nagrywasz?
Nie. Dobra, mamuś, weźmiesz to włożyć? Tak. Wezmę, włożę. Już idź spać.
Okej, Anastazja, teraz idziemy do twojego pokoiku. Ciebie położyć. Anastazja, tutaj taką lampeczkę zapalę, żebyś się nie bała. Okej, teraz ja idę na dół i kończymy to. Pa, pa, zostawicie łapki w górę z subskrypcją i z dzwoneczkiem, przypominam, jak chcecie dołączyć do teamu Króliczków i Koali. No to pa, pa.